Gościem tygodnika Wprost jest pan Mariusz Wyżycki, wiceprezes Biura Informacji Kredytowej. Jakie znaczenie w, w tak niepewnych czasach jak teraz ma właśnie informacja o dłużnikach, informacja o kredytobiorcach?
Ma pan rację, czasy są niepewne. To, co tutaj wczoraj usłyszeliśmy w Krynicy, że kryzys bynajmniej nie zniknął. Kryzys jest uśpiony, tak to mówiono. Wydaje mi się być tezą jak najbardziej prawdziwą. Jeżeli chodzi o sytuację na naszym rynku kredytowym w Polsce, w ciągu ostatnich dwóch lat obserwujemy jednak powiększającą się rzeszę osób oraz przedsiębiorców, którzy zaczynają mieć kłopoty ze spłacaniem w terminie swoich zobowiązań kredytowych. Dlatego też na czas kryzysu, no, dla każdego przedsiębiorcy, tak jak dla każdego banku i każdego obywatela, ważna jest sprawa poczucia odpowiedzialności.
Jak pan Kowalski może sprawdzić współpracujące z nim firmy, czy swoich innych kontrahentów, czy nie są to, czy są one rzetelne i spłacają swoje zobowiązania?
Są dwie możliwości. Pan Kowalski, czy prowadzi działalność gospodarczą, czy nie prowadzi działalności gospodarczej, może zasięgać informacji o przedsiębiorcach bez szczególnego problemu w biurach informacji gospodarczej. Nowelizacja ustawy o udostępnianiu informacji gospodarczych z czternastego czerwca bieżącego roku poszerzyła krąg tych osób, które mają dostęp do danych o niespłacanych zobowiązaniach. W związku z czym, czy we współpracującym z B I K-iem Infomonitorze, Biurze Informacji Gospodarczej, czy w innych biurach informacji gospodarczej, taka możliwość jest prawnie zapewniona.
Czy te...
Drugi sposób dostępu do danych na temat przedsiębiorców, czy także innych osób, nawet osób prywatnych, to jest poprosić osobę, ażeby pokazała taki raport z baz danych, czy Biura Informacji Kredytowej, czy Biura Informacji Gospodarczej na swój własny temat. I tam możemy niejako sprawdzić, tak, czy osoba, która nam się przedstawia, że jest bardzo rzetelnym, wiarygodnym partnerem, czy na pewno w stosunku do innych partnerów i w stosunku do banków jest taka rzetelna.
Czyli na przykład ja, wynajmując komuś mieszkanie, mogę poprosić taką osobę, żeby mi pokazała swój finansowy życiorys i wtedy jestem pewny, że nie będę miał z, z kimś takim problemu, tak? Że...
Jak jest pan w tej dobrej sytuacji, że może pan komuś wynająć wolne mieszkanie, jak najbardziej.
Mhm.
Standardowo odbywa to się w ten sposób, że bierze się od wynajmującego kaucję. Jeden miesiąc, dwa miesiące, trzymiesięczny czynsz, to zależy, prawda? W różnych krajach jest różny standard.
Mhm.
Natomiast na przykład w Niemczech generalnie zasadą jest, że kiedy wynajmujący zgłasza się, to on ma przynieść raport z niemieckiego biura kredytowego, Schufa, na swój własny temat, wylegitymować się I jeżeli jest rzeczywiście wiarygodny i rzetelny, nie ma sprawy. Tej kaucji nie musi zostawiać. Wiadomo, że on się wywiązuje ze swoich zobowiązań.
Czy, czy każdy może wziąć taki raport na swój temat z Biura Informacji Kredytowej i, i czy to może być do czegoś potrzebne?
Tak, zarówno z Biura Informacji Kredytowej, jak i z Biura Informacji Gospodarczej raport na swój własny temat jest dostępny, bez żadnego problemu. Biuro Informacji Kredytowej ma kilka takich form raportu. Jest raport stanowiący informację ustawową, jak to nazywamy, związaną z wymaganiami ustawy o ochronie danych osobowych. Każdy musi mieć dostęp do własnych danych, ale można także na przykład pozyskać raport na swój własny temat, załóżmy w języku angielskim, jeżeli pan chce się legitymować nim za granicą, albo też raport zawierający informację o punktowej ocenie wiarygodności kredytowej, którą w bankowości nazywa się scoringiem.
I to jest taki argument, taka informacja o mnie, która przekonuje instytucje do tego, że jestem dobrym klientem, tak?
Może ta informacja przekonać zarówno instytucje, jak też może przekonać osoby prywatne. No załóżmy, że pan sprzedaje mi samochód, tak? Ja panu zapłacę za ten samochód, ale wie pan, no, <clears throat> brakuje mi pięciu tysięcy złotych. Ja w przyszłym miesiącu panu tę kwotę dam. Z czymś takim się w życiu spotkałem. Na szczęście gość, który mi sprzedawał samochód, to zrozumiał. Bez wątpienia łatwiej byłoby mu zrozumieć mnie, jak ja bym taki certyfikat na swój własny temat mógł pokazać.